Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku Koktajl TV. Jeżeli oglądasz ten odcinek, to albo kochasz Aperol, albo subskrybujesz mój kanał. A jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału Koktajl TV, to zasubskrybuj, zostaw łapkę w górę i dzwoneczek, bo w dzisiejszym odcinku przygotuję 4 proste, fajne, orzeźwiające koktajle na bazie Aperolu. Pewnie zastanawiacie się, że na pierwszy ogień pójdzie Aperol Spritz. Nie, nie, nie. Ten koktajl przygotowałem równo rok temu i link do tego odcinka zostawiam Wam w którymś rogu tego filmu, chyba tu gdzieś. Zajrzyjcie tam koniecznie, a ja zaczynam od Gin Daisy. W połączeniu z Aperolem to będzie naprawdę sztosowy koktajl. Zaczynajmy. Jak już zauważyliście, potrzebujemy wysoką szklankę, kilka kostek lodu, które dodaję do mojego shakera. Do środka wrzucę kilka listków świeżej bazylii. Do tego wlewam 40 ml dobrej jakości ginu. Uwierzcie mi. Gin będzie grał tutaj pierwsze skrzypce, dlatego ważne, abyście użyli dobrej jakości ginu. 20 ml soku z cytryny. 15 ml syropu cukrowego. Będę mówił to do znudzenia. Przepis na syrop cukrowy jest banalnie prosty, ale zostawiam Wam go w opisie filmu. No i najważniejszy składnik, który nada charakteru naszemu koktajlowi, czyli aperol, którego dodaję 30 ml. Świetny, intensywny zapach gorzkich skórek z pomarańczy i rabarbaru. Całość musimy sobie energicznie wstrząsnąć w shakerze. Jeżeli nie macie shakera, możecie zrobić to w wyparzonym słoiku. Szklankę uzupełniam kruszonym lodem. Mamy jeszcze wakacje, dlatego kruszony lód idealnie spełni swoje właściwości, czyli przetrzyma zimną, zmrożoną temperaturę naszego koktajlu, tak bardzo upragnioną w czasie gorących dni. Następnie koktajl z shakera przelewam do Do szklanki. Zostało mi już tylko włożyć rurkę i do dekoracji używam gałązki aromatycznej bazylii. Pierwszy koktajl Gin Daisy mamy gotowy. Jestem przekonany, że nawet ci, którzy nie lubią smaku ginu, pokochają ten koktajl za jego orzeźwiający i wakacyjny charakter. Jak dla mnie i dla kobiet, i dla mężczyzn idealny na upalne dni. Spróbujcie tego razem ze mną. Ja już odstawiam, bo przejdziemy do drugiego, całkiem fajnego, a może nawet jeszcze lepszego koktajlu, który dla Was przygotowałem. O ile pierwszy z przygotowanych koktajli dzisiaj przypadnie, tak jak powiedziałem, zarówno kobietom i mężczyznom do gustu, to teraz przygotuję coś specjalnie dla mężczyzn. Negroni z dodatkiem aperolu i dodatkiem świeżej, soczystej, zerwanej prosto z ogrodu śliwki. Co wy na to? Śliwki nie wrzucę do kompotu, ale wrzucę ją za to do szklanicy barmańskiej. Jeżeli nie macie takiej szklanicy, wiecie czego użyć. Słoika, tylko dobrze wyparzonego. Do mojej śliwki dodam 10 ml syropu cukrowego. Syrop cukrowy to naprawdę banalny składnik, ale warto go przygotować więcej. Widzicie, w jak wielu koktajlach jest składnikiem bazowym, który wykorzystujemy. Następnie naszą śliwkę z syropem cukrowym delikatnie ugnieciemy. Do tego dodamy lód. No i składniki, które wzmocnią nasz koktajl, czyli gin, którego dodaję 40 ml. I bohatera naszego odcinka, czyli ziołowy likier Aperol, którego dodaję 30 ml. Całość musimy sobie energicznie zamieszać. Do szklanki, w której podamy nasz koktajl, dodajemy jeszcze więcej lodu. No i cóż, zostało nam przelać nasze śliwkowe negroni z aperolem do naszej szklanki z lodem.
Czymże byłoby negroni bez twista z pomarańczy? Dlatego kawałek skórki z pomarańczy wrzucam do środka koktajlu i śliwka ląduje w kompocie w końcu. Także śliwkowe negroni mamy gotowe. Czyż to nie proste? Z Koktajl TV to zawsze jest proste. Cóż mogę Wam powiedzieć? Jeżeli lubicie gin, lubicie negroni, musicie tego koktajlu spróbować we własnym domu. A ja już za chwilę zapraszam Was na trzeci przepis dzisiejszego odcinka. O ile negroni ze śliwką, które przygotowałem przed chwilą, przypadną do gustu nawet wszystkim tym, którzy nie za bardzo kochają wytrawne koktajle, to dla tych wytrawnych smakoszy mam coś specjalnego. Połączę szkocką whisky z likierem amaro di angostura i naszym ziołowym aperolem. A wszystko to orzeźwię kilkoma listkami świeżej mięty. Co wy na to? Bo ja na to jak na lato zaczynam. Shaker oczywiście uzupełniam lodem. Do shakera dodam 40 ml szkockiej whisky, 30 ml aperolu, 25 ml amaro di angostura. Możecie użyć nawet Jagermeistera, jeżeli macie taką chęć. Ja dzisiaj przygotowałem mój koktajl na bazie amaro di angostura. I do środka dodaję 4 soczyste liście mięty. Następnie wstrząsamy koktajl. Kiedy shaker jest oszroniony, to znak, że koktajl jest gotowy. Czas go przelać do kieliszka koktajlowego. Ten kolor oznacza tylko jedno. Będzie wytrawnie, będzie mocno, więc uważajcie, bo po jednej porcji może nieźle Wam się zakręcić w głowie.
I to jest smak, który kocham. To jest smak, który uwielbiam. To jest smak, który proponuję Wam odtworzyć we własnym domu. Naprawdę bardzo fajny, letni, dość mocny, wyrazisty koktajl. Jeżeli lubicie wyraziste koktajle i nie kochacie słodkich, zapychających drinków, ten koktajl będzie nieodłącznym partnerem każdej Waszej imprezy, jeżeli będzie ona w męskim gronie lub kobiecym, o ile kobiety, które będą gościć na Waszej domówce, kochają wytrawne i mocne koktajle. Spróbujcie tego sami. O ile aperol jest głównym sprawcą dzisiejszego zamieszania, przygotowałem już koktajle dla tych, którzy lubią gin, dla tych, którzy lubią whisky i mam też coś dla tych, którzy lubią koktajle na bazie wódki, bo wódka zawsze znajdzie się w Waszym barku lub domowej spiżarni. To co, ja już nie przedłużam i zapraszam Was na czwarty koktajl z aperolem i wódką. Do shakera dodamy łyżkę soczystego, słodkiego arbuza, który właśnie mi tutaj wjechał. Im bardziej czerwony, tym bardziej słodki, pamiętajcie o tym. Do arbuza dodaję 15 ml syropu cukrowego, 25 ml soku z cytryny. Całość oczywiście musimy wzmocnić wódką, której dodam 40 ml, a będzie nią Sturm Pure. W środku shakera wszystko delikatnie sobie ugniećmy. Następnie lód. I najważniejsze, nie możemy zapomnieć o naszym włoskim ziołowym likierze, którego dodaję 25 ml. Energicznie sobie wstrząśnijmy całość. Szklankę lub słoik, jak w moim przypadku, uzupełniam świeżym lodem. Przelewam mój koktajl do środka. I teraz zostawcie dużo łapek w górę, bo wymierzyłem mój koktajl i proporcje idealnie, także idealnie pomieścił się w moim słoiku. I pozostało nam już tylko dodać rurkę i cieszyć się naszym orzeźwiającym koktajlem z dodatkiem arbuza, wódki, aperolu. Także różową rurkę pod kolor naszego koktajlu dodaję do środka. Jest gotowe. Z Koktajl TV to proste.
Cztery koktajle mamy już gotowe. Każdy z Was myślę, że znajdzie w tym odcinku coś dla siebie. Jeżeli kochacie aperol, kochacie drinki, nie lubicie napić się do odcięcia czystym alkoholem, zasubskrybujcie kanał, wpadajcie co środę o 17 na mój kanał. Zobaczycie tutaj dużo więcej fajnych, ciekawych przepisów. Wspierajcie nasze hasło Zmieniamy kulturę picia alkoholu. No i co? Widzimy się również na moim blogu www.koktajl.tv, gdzie znajdziecie setki innych przepisów, które na pewno przypadną Wam do gustu. Co ja mogę powiedzieć? Mi każdy z moich koktajli przypada do gustu, bo kocham cieszyć się fajnym, orzeźwiającym smakiem, niekoniecznie pitego czystego alkoholu. Żegnam Was i do zobaczenia w kolejną środę. Cześć!